Witajcie kochani na moim kanale, z tej strony Gosia. Dziś będzie o powojnikach i o piwoniach, bo było o to kilka zapytań, więc stwierdziłam, że nagram dla Was taki odcinek. Wskoczyłam sobie już tutaj na rabatę, bo na tej rabacie mam najwięcej powojników i pokażę Wam na tych moich powojnikach, co z nimi zrobiłam, że faktycznie te powojniki zaczęły rosnąć. U mnie powojniki bardzo źle rosły, ale w zeszłym roku stwierdziłam, no, że muszę się za nie wziąć, no bo te efekty, które miałam, to mnie nie zadawalały i w zeszłym roku od wiosny po prostu skupiłam się na tych powojnikach, żeby zrobić wszystko, żeby naprawdę zaczęły mnie tutaj zachwycać. Przede wszystkim wymieniałam w zeszłym roku tutaj większość powojnikom podłoże, czyli wykopywałam dołki i wsypywałam tam taką ziemię pulchną. No i wiosną w tym roku zastosowałam również wermikompost, że wykopywałam takie dołki i zasypywałam to wermikompostem. Oprócz tego zastosowałam tutaj nawóz, ten dżdżohumus. No i myślę, że coś tu musiało zadziałać, że naprawdę te powojniki ruszyły w końcu. I tutaj jest powojnik, który był w zeszłym roku sadzony, no i ma mnóstwo pędów, więc naprawdę mnie będzie czarował. A ten u góry tutaj jest starszy powojnik, to on chyba tutaj już rośnie cztery lata. No i jest z nim problem. Problem taki, że on część tutaj ma takich suchych pędów. Nie wiem, czy to będzie widać dobrze. I dopiero tam gdzieś, o, widzicie? Tutaj ma zielone pędy, a tutaj ma suche. I mam w ogrodzie takie dwa powojniki, które tak jakby ta część została przemrożona i on tutaj nie wypuszcza, a wypuszcza po prostu na tych górnych pędach. I myślę sobie po kwitnieniu przyciąć po prostu kilka pędów tych suchych przytnę, żeby on się tutaj od dołu również zagęścił. Oczywiście ma pąki, więc on tutaj będzie pięknie kwitnąć, ale to, że ta część jest goła, to ja sobie chcę w ten sposób spróbować, żeby on mi się tutaj bardziej zagęścił i żeby nie był taki łysy. Niektóre powojniki tak mają, że mają tą podstawę gołą i dopiero zaczynają tam to swoje kwitnienie na górze, więc można by było troszkę poprzycinać tych kilka pędów, żeby on również od dołu się zagęścił. Druga rzecz ważna, wam to pokażę na tych powojnikach tutaj, co były w zeszłym roku sadzone, żeby stworzyć podpory. Muszą powojniki mieć na czym się wspinać, więc ja tutaj mam żyłkę taką wędkarską. Jej w sumie nie widać bardzo fajnie Mi to pasuje. One bardzo fajnie się tutaj wspinają. Oczywiście od czasu do czasu trzeba przyjść i je tutaj troszkę nakierować na tą żyłkę, ale ogólnie bardzo fajnie ten powojnik również tutaj rośnie. Druga rzecz, żeby zacienić nogi. Tam, gdzie nie mam roślin, no to mam po prostu położone deseczki. Ponieważ u mnie jest sporo ślimaków, no to mam położone deseczki, żeby tutaj zacienić tą podstawę. W bardzo dużo przypadkach jest tak, że powojniki nam żółkną i może to być albo objaw tego, że za bardzo na ten powojnik świeci słońce, albo mamy za dużo wilgoci w glebie. Takie powojniki będą żółknąć. I to należy po prostu sprawdzić. Jeżeli nie mamy drenażu i przykładowo padało tak dłuższy czas i zaczyna nam powojnik po prostu tak dziwnie żółknąć, no to to jest na pewno objaw tego, że on nam gnije. Bo powojniki nie lubią za dużo wilgoci w glebie. One lubią przepuszczalne podłoże i stale wilgotną glebę. Co to znaczy stale? Że przynajmniej raz na kilka dni przyjść i podlać powojnika. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, to to, jeśli sadzimy róże i powojniki przy jednej pergoli, to żeby nie sadzić blisko siebie. Ja tutaj mam posadzoną różyczkę i ona tu jest z prawej strony i tylko jest troszkę przewieszona na tą pergolę. Także ona tutaj pięknie rośnie. Ta różyczka chyba ma tutaj trzeci sezon. A powojniki, ten tutaj ma chyba już trzeci sezon i to jest późno kwitnący. A z tej drugiej strony jest wczesno kwitnący i również ma sporo pąków. Tu były wymieniane właśnie ta ziemia i pięknie tutaj będzie kwitnąć. Także za niedługo będziemy tutaj podziwiać. No i właśnie nie sadzić ich blisko siebie, bo i powojniki, i róże potrzebują wilgoci. Więc obie te rośliny będą po prostu źle rosnąć. Tutaj są dwa powojniki i te powojniki były sadzone z donic wiosną. Wcześniej były posadzone do dużej donicy, podlewane, bardzo fajnie wypuściły pędy, bardzo fajnie się ukorzeniły w donicach i później były posadzone tutaj do ogrodu. I to, jak one w tym roku wyglądają, to ja jestem zaskoczona. Nawet na tej pergoli spokojnie mógłby być tutaj jeden powojnik, bo on wypuścił tutaj tak dużo pędów, jest tak dużo plątanina pędów, że spokojnie mógłby tutaj być tylko jeden powojnik na tej pergoli. Tutaj są dwa wczesnokwitnące. Oprócz tego ja sobie daję na podstawę tutaj, oprócz tych deseczek oczywiście, wsypuję skorupkami z jajek podstawę, żeby ślimaki mi po prostu tutaj nie obgryzały tych powojników. Na tej pergoli właśnie popełniłam ten błąd, że różyczka jest tutaj posadzona i również powojnik jest posadzony zaraz koło siebie. No i niestety różyczka całkowicie mi tutaj zagłuszyła tego powojnika. Gdyby ten powojnik był z drugiej strony posadzony, to on dużo lepiej by wyglądał i dużo więcej pędów by wypuścił, a tak po prostu róża mi go tutaj zagłuszyła, no i muszę to jesienią przesadzić. Jak większość osób wie, jak ktoś ogląda moje filmiki, to wie, że ja prawie wszystkie powojniki mam kupione w takich małych doniczkach, takich, ja nie wiem, pięć centymetrów, siedem, nie wiem. Takie malutkie doniczki. I on nie wygląda. Ale żeby taki powojnik miał szansę u mnie się przyjąć i w ogóle, żeby rosnął, to takich powojników nie radzę sadzić do ogrodu, tylko radzę posadzić do takiej dużej donicy, na spód nasypać kamyczki. Ziemia lekka, przepuszczalna i takiego powojnika sadzimy. Najpierw sobie go namoczymy i przesadzimy go do tej doniczki. Więc ja go tutaj sobie najpierw posadzę do tej dużej doniczki i tak będzie troszkę przysypany, więc około trzy centymetry, a później jak będzie już ładnie tutaj ukorzeniony, to ja go sobie posadzę już niżej w ogrodzie. Na razie go sobie tutaj posadzę, delikatnie ugniotę i całą tą bryłę namoczę. Oczywiście powojniki muszą mieć podpory, więc na razie tu będzie miał taki patyczek, a później tutaj dam dodatkowe takie wysokie bambusy. Na razie zobaczymy, jak on się tutaj ukorzeni. Kupiłam go za sześć złotych na przecenie, więc większość powojników marketowych, czy idziecie do spożywczego i właśnie takie powojniki są, także można kupić i najpierw posadzić je do takiej dużej donicy, A później, jak już ładnie tutaj stworzy Wam się korona i bryła korzeniowa tutaj będzie duża, to taki powojnik już fajnie będzie rosnąć w ogrodzie, bo ja wcześniej sadziłam z takich doniczek wprost do gruntu, no i to był błąd, bo taka doniczka bardzo szybko przesycha, no i po prostu te powojniki mi marniały. Filmik dla osób, które miały posadzone piwonie drzewiaste i jeszcze im nie kwitną. I co ja zrobiłam, że z takiego małego patyczka ona mi wyrosła piękna i jeszcze zdążyła zakwitnąć. Jesienią dałam nawóz jesienny, bo przeczytałam na tym nawozie jesiennym, że rośliny lepiej się ukorzeniają. Więc stwierdziłam, że na pewno jej nie zaszkodzę, a mogę pomóc. Jak sadziłam, to było pół wiadra kompostu wymieszane z moją glebą, a moja gleba jest dość gliniasta. Oprócz tego no tutaj była zaprawiona obornikiem ta ziemia, no bo wcześniej tu był warzywnik, więc tutaj było sporo obornika wysypane. Oprócz tego piwonie można podlewać nawozem z drożdży. Bardzo dobrze reaguje, bardzo dobrze takie rośliny się ukorzeniają, więc również to polecam. Bardzo ważne jest podlewanie. Tutaj ta piwonia była podlewana i tam również były podlewane, ale tam jest więcej drenażu zrobionego i tamta piwonia wygląda dużo gorzej niż ta. Więc woda to również będzie kluczowe, żeby faktycznie piwonia ładnie się ukorzeniła i zakwitła. Ona była sadzona praktycznie tak, jak była w gruncie, czyli dość nisko, bo tutaj możecie sobie zobaczyć, to jest ten patyk, który sadziłam w zeszłym roku, oczywiście ukorzeniony. No i tutaj było dość mało tej ziemi, nie było jakoś bardzo dużo. Myślę, że około dwa centymetry, trzy centymetry. Po prostu tak jak było w gruncie posadzone wcześniej, bo ja to dostałam te piwonie, no to tak posadziłam. Czyli nie były ani za głęboko, ani za nisko po prostu. A tutaj są piwonie bylinowe. Największy problem z bylinowymi jest chyba, jeśli źle posadzimy. Bo one nie mogą być zbyt nisko posadzone, bo wtedy nie będą kwitnąć. Ja miałam tylko około centymetr do dwóch centymetrów przysypane te pędy, takie te kły. Więc jeśli tak posadzicie, to raczej powinna zakwitnąć piwonia. Tutaj są posadzone dwie piwonie. Ta piwonia, ja ją dostałam od takiej pani. No i ona mi w zeszłym roku nie kwitła w ogóle. Znów ta piwonia była dwa lata temu sadzona w grudniu, bo ja ją kupiłam za pięć złotych. No chciałam zobaczyć, jak ona będzie kwitnąć, jak w ogóle te piwonie tutaj u mnie będą rosnąć. No i sadziłam je tak, jak były posadzone w doniczce, bo to były piwonie z doniczki.
No i w zeszłym roku miały dwa kwiatki czy jeden kwiatek, a w tym roku już mają więcej tych pąków. No i przede wszystkim teraz w tym roku nawoziłam je tutaj obornikiem, bo one lubią właśnie takie nawożenie obornikiem. No i podlewałam. Kilka razy już podlewałam, no bo u mnie jest sucho. Tutaj jest piwonia, która jest taka największa kępa. Ona rośnie tutaj również dwa lata, ale ona była taką fajną, dosyć dużą kępą. No i w zeszłym roku kwitła mi nawet kilkoma kwiatuszkami, a w tym roku już ma ich sporo. Niektóre są bardzo malutkie i właśnie to, że jeśli nie będzie za dużo wilgoci tutaj w glebie, to one po prostu w ogóle się nie rozwiną, będą zasychać te pąki. No i teraz głównie skupić się na tym, żeby ją podlewać, żeby te wszystkie pąki miały szansę tutaj urosnąć. Za dziś dziękuję i do następnego razu.